Jesteśmy w Poznaniu na kongresie MOVE, czyli strategicznym spotkaniu sektora e-mobility. To forum wymiany doświadczeń i wiedzy w obszarze zrównoważonego transportu. Wśród tegorocznych tematów między innymi inwestycje w branży samochodowej, a także dekarbonizacja transportu ciężkiego.
Każdy, kto odwiedza Kongres MOVE, znajdzie wszystko to, co jest najbardziej aktualne w branży, wiedzę ekspercką, a także networking.
In September, uh, the electric market in Poland was nine percent of the total passenger market, which is significantly more than before. So um, yes, it is there, um, it's slower, but as I said, every country has its right speed depending on the frame conditions, and that's the shared responsibility for all of us.
Jeżdżenie samochodami, które nie spełniają normy Euro sześć, już powinno być systemowo wyrogowane z, z dróg.
Volkswagen Poznań korzysta już z trzech ciężarówek, ma w swojej flocie samochodów ciężarowych, które codziennie nam dostarczają części. I to pozwoliło nam w obszarze logistyki zredukować emisję C O dwa o piętnaście procent od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
W przypadku samochodu tradycyjnego kupujemy samochód i puszczamy go w trasę. Albo czekamy na zlecenie. W przypadku samochodu zeroemisyjnego nie, najpierw robimy strategię, jak można go używać. Definiujemy trasy i dopiero to jest kolejny etap, to jest puszczenie go w trasę.
Kongres MOVE jest chyba jedynym, a właściwie jest jedynym takim wydarzeniem, które mamy w tej chwili w Polsce, gdzie mamy spotkanie branży z rządzącymi, to znaczy mamy z rządem, czego potwierdzeniem jest obecność dwóch europosłów i pana ministra infrastruktury na otwarciu kongresu, ale też obecność szeregu osób z różnych urzędów kluczowych dla elektryfikacji, a także i branży motoryzacyjnej.
Zapraszamy serdecznie na przyszłoroczny Kongres MOVE, który odbędzie się już dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Kongres MOVE tradycyjnie organizowany jest przez grupę M T P, a partnerzy jak P I R oraz P Z P M wspierają organizację tego kongresu.